Hej, cześć, siemanko, z tej strony DrobiX, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam skórki, które wyciekły albo są nowymi skinami Fall Guys z kolaboracją jakiejś innej gry. Na samym początku odcinka zostaw łapkę w górę i mam dla was wyzwanie. Jeżeli do końca sierpnia damy radę wbić czterdzieści tysięcy subskrypcji, to nagrywam swoją piosenkę o Fall Guys. Tak, wiem, że to naprawdę dużo, bo brakuje nam dziewięć tysięcy subskrypcji, ale wydaje mi się, że jest to wykonalne. I jeszcze chciałbym przypomnieć o konkursie na Fall Guys w formie osiemdziesiąt złotych PaySafeCard, a jedynie co trzeba zrobić, to zostawić łapkę w górę pod tym odcinkiem, subskrypcję z dzwoneczkiem i w opisie macie linka do filmu konkursowego, w którym musicie napisać w komentarzu, czy podoba wam się Fall Guys i jak tak, to dlaczego. Jeszcze w opisie serdecznie zapraszam was na mojego Instagrama, na którym zaczyna się ostatnio dużo dziać i będę niedługo robił odcinek właśnie związany z Instagramem, dlatego byłoby mi mega miło, jakbyście mnie tam zaobserwowali. Oprócz tego zapraszam również was na Discorda, który jest w opisie. Mega często tam siedzę i rozmawiam z widzami. Ale dobra, bo ja się tutaj rozgaduję, a odcineczek czeka, dlatego już bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Okej, mordeczki, a więc pierwszą w naszym dzisiejszym odcineczku kolaboracją jest kolaboracja, która już jest w grze, czyli Team Fortress dwa, który wypuścił skina Scouta. Kolejną kolaboracją jest kolaboracja z grą Enter the Gungeon, Gungeon, <laughs> nie wiem jak to się dokładnie wymawia, DrobiX jest słaby z angielskiego. Jest to skin jakiegoś krewnego z tej właśnie giereczki i kostium ten będzie kosztował pięć koronek. Następną kolaboracją jest kolaboracja z grą Portal i będzie to skin legendarny, który będzie kosztował również pięć koronek. Następna kolaboracja jest z grą My Friend Pedro i będzie to kostium takiego słodziutkiego bananka, który również będzie legendarny i będzie kosztować on pięć koronek. Teraz mamy kolejną kolaborację z grą Portal i będzie to skinek takiego robocika i będzie on również legendarny i będzie kosztował pięć koronek.
Następną kolaboracją jest grą Devolvers i jest to skin bardzo ładny, ma super kolorystykę i jest to skin dziewczęcy, który też będzie kosztował pięć koronek i będzie on legendarny. Kolejnym kostiumem też jest kolaboracja z grą Devolvers i jest to skin takiego wojownika japońskiego, który swoją drogą jest mega ładny, ale też będzie kosztował on pięć koronek. Kolejny kostium też jest z kolaboracji ze wcześniej wypowiedzianej giereczki i będzie to taki zmutowany kotek, ale będzie miał on słodką główkę i też będzie legendarny i drogi, bo kosztować będzie również pięć koronek. Następną kolaboracją będzie kolaboracja z grą Half-Life i będzie to kostium legendarny, który będzie kosztował pięć koronek. I ostatni dzisiaj kostium to kostium takiego nurka i będzie on z kolaboracji z grą Deep Diver i będzie on też kosztował pięć koronek i będzie legendarny. I przypominam, że wszystkie dzisiaj wymienione kostiumy są dwuczęściowe, czyli składa się z góry i z dołu, więc te pięć koronek będzie dzielone na dwie części. Okej, mordeczki, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Napiszcie w komentarzu, jaki wam się skinek dzisiaj najbardziej spodobał i napiszcie jakąś propozycję odcinka, jaką chcielibyście zobaczyć, a będę wam mega wdzięczny. Nie zapomnijcie o łapce do góry i o subiku z dzwoneczkiem oraz o konkursie, a ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. I co, do następnego, cześć!
Is it too much to ask for? Yeah. Can I put my lips on your skin, baby? Much to ask for? Yeah. Can I put my